Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Ireneusz Osiński i bardzo serdecznie witam w kolejnym odcinku programu Myśleć jak przedsiębiorca. Podążam dzisiaj do Warszawy na spotkanie hmm, z pułkownikiem polskiego wywiadu. Co ma wspólnego pułkownik polskiego wywiadu z biznesem? To się okaże. Mój gość od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku był funkcjonariuszem Urzędu Ochrony Państwa, oficerem zarządu wywiadu oraz oficerem Agencji Wywiadu. W dwa tysiące siedemnastym roku przeszedł na emeryturę i zaczął pisać powieści szpiegowskie. Pierwszą z nich jest wydana w dwa tysiące dziewiętnastym roku Operacja Rafael. Jest to arcyciekawa historia o operacji specjalnej Agencji Wywiadu, której celem było odnalezienie najbardziej poszukiwanego na świecie, utraconego przez Polskę w czasie drugiej wojny światowej dzieła sztuki portretu młodzieńca, renesansowego mistrza Rafaela Santi. Moim i Państwa gościem będzie pan Marcin Faliński. Do zobaczenia już za chwilę. Witam serdecznie, panie Marcinie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. No jeszcze, jeszcze w swoim samochodzie nie gościłem oficera wywiadu, pułkownika wywiadu. Trochę czuję się stremowany, muszę panu powiedzieć, <laughs> bo tak zrobiłem taką przedstawieniówkę. Tutaj w prawo jedziemy, tak?
Tak.
Dobra, taką przedstawieniówkę zrobiłem, ciekawą, no bo to jak Fleming też pisał, że tak powiem, powieści szpiegowskie, ale on na tym zarabiał chyba całkiem niezłe pieniądze, muszę panu powiedzieć.
No tak, no w, oczywiście, no cała seria y, Fleminga, no to, to do dzisiaj pewnie spadkobiercy z tego żyją i to całe już chyba pokolenia spadkobierców, tak mi się wydaje.
Aha. Aha.
Ale to z Flemingiem jest ciekawa historia, ponieważ ym, nasi oficerowie w czasie, y, realizując zadania w Lizbonie kiedyś, po wojnie, czy w czasie wojny, no mieli przyjemność prawdopodobnie spotkać Fleminga.
Aha.
Może nie ma dowodów, że się spotykali i, i, i rozmawiali, ale, ale jest taka całkiem duża, y, tak, dużo prawdopodobieństwo, że tak było.
Aha. W lewo jedziemy, tak? Dobra. No to fantastycznie.
Więc jest, jest troszkę polskiego wątku.
No to świetnie.
Mimo wszystko.
E, to może James Bond w ogóle był Polakiem, tak, z pochodzenia. <laughs> Co pan sądzi o tym? Jakby tam pogrzebać, że tak powiem, w jego drzewie genealogicznym, kto wie.
Nie,
Nie, niemniej jednak Czy na pisaniu książek tu, teraz, w Polsce można zarobić?
trudno powiedzieć.
Czy to może być dobry biznes? No bo jest to pański sposób na robienie biznesu.
To znaczy ten biznes, jeżeli jest odpowiednio promowany, jeżeli są działania P R-owskie odpowiednio, odpowiednie, to na pewno.
Aha.
To jest taki czynnik jakby sine qua non, bo, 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 bo bez promocji nie ma w ogóle o czym mówić. E, nawet najlepsza książka się nie sprzeda, a co do zarobków, no powiedzmy, no nie jest to nic takiego, co można powiedzieć, że to można tym zarabiać.
Aha.
Chyba że się jest na przykład dziennikarzem jakiejś znanej stacji telewizyjnej, opublikuje się jaką, jakieś wspomnienia, biografię, autobiografię, dwieście trzydzieści stron się napisze, albo najlepiej jak ktoś zapisze i, i wtedy, wtedy promowana książka będzie w stacji telewizyjnej za darmo i wtedy wszystko jest okej.
Aha. Aha. Aha, a to, to ciekawe, bo wie pan, bo, bo no teraz to już chyba y, każdy pisze książki, e, zwłaszcza wspomnień, <laughs> albo każdemu piszą książko, książki, ale wie pan, jest to chyba jedna z najlepszych form promocji marki osobistej w ogóle.
Albo każdemu piszą książki.
Co pan o tym sądzi?
No tak, ale to jest jednorazowa promocja marki osobistej. Jeżeli jakiś dziennikarz, prezenter, piosenkarz napisze o sobie książkę, no właściwie to jest zamknięte. No co, to jeszcze raz ma napisać y, drugą książkę?
Aha.
W zasadzie to jest taki wrz-, taka wrzutka, ktoś przeczyta
Aha.
i zapomni. No i, i tyle, i tyle jest z, z pisania, no, te, te, tego typu.
Ale wie pan co, bo y, powiedział pan ciekawą rzecz, że jak, jak ktoś mu napisze, czyli ja rozumiem, że bardzo często te, te książki są pisane przez tych ghostwriterów, tak?
No zapewne, no bo nagle wszyscy są zdolnymi pisarzami, no wystarczy nam już takich przypadkowych zdolniaków w Polsce.
A. A to ciekawe. Aha. Ale ja słyszałem jeszcze o, o, o jeszcze ciekawszej rzeczy, że książki są pisane teraz przez sztuczną inteligencję, wie pan. E, a artykuły na pewno, ale czy książki są pisane?
Tak. Trudno powiedzieć, ale podejrzewam, ponieważ jakieś takie informacje oczywiście w-, wpadamy, wpadam, wpadają w oko czy w ucho, że na różnych, no że są takie próby, powiedzmy, gromadzenia pewnych informacji i, i odpowiedniego kompilowania ich przez jakieś programy.
Aha. Aha.
Nie wiem na ile, tak jak pan mówi, być, na pewno w artykułach jest to proste, prasowych, ale widać, że po pewnym podejściu do książek, że się robi sztampa, pewna sztampa.
Aha.
A jeżeli się robi pewna sztampa, to myślę, że technologie sztucznej inteligencji mogą, o, jeżeli nie pisać, bo raczej nie, ale na pewno pomagać, y, rozwiązywać y, pewne układy albo, albo pomagać pisać bardzo, bardzo wyraźnie.
Aha. Aha. A. No dobrze, a czym, a czym różnią się pańskie książki od tych książek, które powiedzmy się pojawiają na półkach? A?
To znaczy, yy, wspólnie piszemy książki z, z kolegą, który jest reporterem Rzeczpospolitej i te wszystkie, i wszystko, co jest zawarte w tych książkach, jest, yy, jest bardzo prawdziwe. Często są informacje, których, yy, których yy, Wie, nawet wielu specjalistów nie wie, nie, nie znało. Zresztą tak było właśnie przy operacji Rafael, że, że dotarliśmy do informacji o drugim obrazie i to jest potwierdzone. Ta informacja, że się pojawiła, pojawił obraz nijak, podobno na Bliskim Wschodzie, też były prawdziwe. Pamiętam w Londynie, jak mieliśmy premierę swojej książki, to jeden ze naprawdę z wybitnych antykwariuszy, kolekcjonerów sztuki powiedział, że to niemożliwe, to co, co proponuje, co, co mówimy, że na Bliskim Wschodzie. No i jedyną odpowiedzią, mogliśmy, mogli, jaką mogliśmy udzielić, to, że zgadza się, że on o tym mógł nie wiedzieć, ponieważ nie był na, na, wśród listy, na liście osób, o które o tym wiedziały.
Aha.
No.
Aha.
Czyli, czyli, czyli te książki na pewno dużo mają taką, taki przekaz edukacyjny. To może nie wszystkim się podoba, bo to na różnych płaszczyznach podróżniczych, geograficznych, również z zakresu działania służb, sztuki szeroko rozumianej, ale czytelnik się czegoś dowiaduje nowego.
Aha.
To nie jest papka, to nie jest jak moi koledzy, z, którzy się zajmują zawodowo em, recenzjami książek, mówią, że to jest takie, to nie jest disco polo czy fast food, fast food książkowy.
Aha. Aha. <laughs> To dobre. Aha.
Czyli jest, jemy, spożywamy, konsumujemy, tylko nic z tego nie wynika, żadnych wartości.
A. A tu disco polo genialne, naprawdę.
Także no, no to jest ta różnica, i, ale ciężko się takim książkom y, przebijać, które, które coś niosą.
A? No więc właśnie, w jaki sposób y, promować w ogóle takie książki? Jakie są sposoby na skuteczną promocję?
To znaczy, to znaczy tak, no to, te, teraz targów nie ma, to już kolejne, kolejne edycje targów są odwoływane, krakowskie, warszawskie, ale nie tylko, tu mówimy Londyn, mówimy o Frankfurcie, o Dubaju, to są olbrzymie, olbrzymie imprezy, plus małe imprezy lokalne.
Teraz targów nie ma, tak, tak. A. Aha. Mhm.
No my sami przeżyliśmy na to, bo wiele imprez, nawet takich lokalnych spotkań zostało poodwoływanych. Wszystko z, uciekło do sieci, ale ja już jestem, szczerze mówiąc, zmęczony wszelkimi on, online, wszelkimi, wszelkimi spotkaniami, wykładami, rozmowami i tak dalej.
Mhm.
A to nie tylko ja, no brakuje, brakuje kontaktu z czytelnikiem, z ludźmi tak naprawdę.
Mhm. No tak, no jedną z promocji to była, to było podpisywanie książek, tak, gdzie ludzie się w kolejce ustawiali, były, były światła, prawda, telewizje, tym podobne.
No tak. Poza tym tak, to jest, to, tak, to jest, to jest ta wymiana, ten człowiek, który może zobaczyć, dowiedzieć się coś jeszcze, zapytać o coś jeszcze, bo my zawsze odpowiadamy.
Aha.
No można oczywiście na mediach społecznościowych, gdzie jesteśmy, odpowiadać, ale, no ale to jest nie to, no to, to nie jest to.
Mhm.
No.
Aha.
Nie będę to porównywał, co do czego to jest, ale na pewno porównanie z seksem by było to bardzo, bardzo ciekawe.
Aha. <laughs> Doskonałe, to prawda, to prawda. No, okej, no mam nadzieję, że ta sytuacja no, za moment się skończy, znaczy za moment, no zobaczymy, kiedy się skończy, ale się skończy, tak, no te kryzysy.
Chociaż, tak, chociaż słyszałem, że rynek książkowy ma się dobre, dobrze.
A, Jednak. Czyli tej, tej globalnie, okej.
Globalnie, globalnie.
Eee, ma pan bardzo ciekawe doświadczenia wywiadowcze. Niech pan mi powie, czy to sprawia, że książki, które pan pisze, są jakby bardziej autentyczne?
No muszą być autentyczne, bo ja bym czuł wewnętrzny, wewnętrzną sprzeczność, gdybym nie pisał. Yy, oczywiście nie można wszystkiego pisać, bo to naturalne, ale pew-, pewną metodologię działań, postępowań bohaterów, akcji, no trzeba zachować.
Aha, aha,
Oczywiście ubarwiając ich i odpowiednio dodając, mieszając rzeczywiste sytuacje z fikcyjnymi, ale staramy się tak naprawdę, żeby wszyscy bohaterowie mieli swoje takie archetypy w rzeczywistości i one są.
aha, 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 aha.
I, one, i te archetypy chodzą po ulicach.
Czyli poznają się, rozumiem, tak? Jak, jak spotyka pan, tak, to mówi, no, opisałeś mnie.
Tak, niektórzy się poznają. Tak. Albo sami wiedzą.
Aha,
Ale nikomu nie mówiąc, bo to wie tylko, wiemy i my, albo on.
aha. Aha, super. Ja pamiętam taką, taki film kiedyś, Operacja Samum, e, bo e, ten film, no jakoś mnie osobiście się podobał nawet i odbił się chyba dość szerokim echem ten film.
Tak.
Nie wiem.
No tak, do, no, echem tak się odbił, że do dzisiaj niektórzy myślą, że Samum to jest prawdziwy kryptonim tej operacji.
Aha, a to nie było prawda, to nie była prawda.
A nie było. Ale no oczywiście można by się, to było pierwsza taka próba, już abstrahuję od tego, że no nie był powiedzmy w Iraku kręcony, co dla wielu osób, które znają Bliski, Bliski Wschód, no przeszkadza.
<laughs> Aha, aha,
Pewne, pewne, pewne elementy krajobrazu, scenografii, kostiumów, no przeszkadzają, ale to był pierwszy film taki, powiedzmy, szpiegowski czy sensacyjny, kręcony za granicą, dotyczący operacji naszych oficerów za granicą i, i, i to na pewno, to na pewno był duży sukces.
aha, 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 aha. Ale no, ale no mówi pan, no bo film to pieniądze, tak? Jednak ja wiem, że mojej, mój profesor świętej pamięci, e, profesor Drewno, Tadeusz Drewno, który był, e, który, który był kierownikiem e, produkcji filmu Dług na przykład, no to on strasznie ścinał budżety.
No tak. Mhm.
On był dumny z tego, że strasznie ścina budżety i rozmawiałem kiedyś z Maćkiem Dejczerem, powiedział, że nie cierpiał z nim pracować, ponieważ on strasznie ścinał budżety. Czym tańszy film, tym lepszy dla niego był.
No nie, no to możemy powiedzieć, no czym tańszy samochód, tym lepszy.
No,
No, to o czym my będziemy mówić?
no, ale ja słyszałem, że pan gdzieś tam ma na podorędziu jakiś scenariusz i że już pan tam myśli o filmie, tak?
Yy, scenariusz już jest pisany, jest mocno zaawansowany, już jest przygotowana czy ukończona tak zwana drabinka, to jest nowe słownictwo dla mnie, czyli scenariusz scenariusza, czyli o czym film jest.
Aha. Aha.
To jest około dwustu kilkudziesięciu scen już teraz, bo film jest taki przewidziany na około dwóch i pół godziny, więc duży, pełno, pełny.
Aha. Mhm. O, to długi film. Aha.
Yy, oczywiście teraz są pisane dialogi, czy uzupełniane dialogi, współpracujemy ze scenarzystą, zresztą bardzo dobrze nam się to układa, bardzo rozumiemy się, więc to, to jesteśmy zadowoleni. Oczywiście To jest pierwszy etap, pierwszy próg, ale on już ma swoje również instytucjonalne oparcie w Polskim Instytucie Sztuki Filmowej.
Aha. O.
Są już prowadzone rozmowy, także, także liczymy, że, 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 że to się powiedzie.
Aha.
No a potem będzie następny próg, czyli, czyli, tak z, czyli po prostu poszukiwanie inwestorów.
No właśnie chciałem się spytać, a ile trzeba mieć, żeby ryzykować w razie się straci?
To znaczy tak, yy, jeśli chodzi o w ogóle o, o, o rynek sztuki w Polsce, to jest takie jakieś przyzwyczajenie, że jak ktoś proponuje, czy to jest spektakl teatralny, czy to jest kwestia, nie wiem, wystawy, czegokolwiek, filmu, to inwestorzy czy przedsiębiorcy rozumieją to, że zwracamy się o sponsoring.
Żeby zrobić taki film. Aha.
Nie, nie, my się nie chcemy zwracać o sponsoring, my się zwracamy o inwestora. Po prostu o inwestycję, żeby traktować to jak zwykłą inwestycję, która bardzo szybko się zwraca.
Aha.
A czy się zwróci?
No właśnie chciałem się zapytać, czy...
A jeżeli zwróci się, no to już wtedy patrzymy, o czym jest film, gdzie ma być kręcony, gdzie wcale nie ma być oszczędności, bo jak będą oszczędności, to szybko to wyjdzie.
Aha. Aha. No tak, jak, jak to się mówi, pieniądze widać na ekranie.
Bardzo szybko.
Jak ktoś coś takiego mówi.
Ale widać oczywiście, to, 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 to nie ma o czym mówić.
Aha.
W związku z tym, jeżeli te warunki są wszystkie spełnione, kto pisze scenariusz, kto jest producentem, kto jest reżyserem, jacy aktorzy,
Aha. Możemy wrócić już. Aha.
to, to wtedy, to wtedy no jest sukces. Poza tym no, z założenia chcemy film kręcić za granicą.
Aha.
No bo bez tego to absolutnie.
Aha.
I w większości miejsc, które akcja się dzieje.
Aha.
Czyli na pewno Bliski Wschód.
O. Oj, to chyba wysokobudżetowy ten film będzie, coś mi się wydaje.
No, to nie jest polska komedia romantyczna, krę- kolejna kręcona w apartamentach przy ulicy Grzybowskiej w Warszawie, tylko, tylko no, film, który prowadzi czytelnika tak jak książka po świecie.
Aha. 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 <laughs> Aha.
To jest, to jest też podróż, to jest ucieczka, to jest, to są przygody, to, to, to po prostu to trudno sobie wyobrazić nakręcenie Lwowa, no można próbować gdzieś, no ale Lwów musi być Lwów, no stepy muszą, stepy muszą być stepy, no.
Aha. Aha. A, czyli we Lwowie będzie, tak? Aha, aha, fantastycznie. A czy będzie tam, może pan zdradzić yy, nazwisko na przykład głównego bohatera? Kto to będzie grał? Czy już wiadomo?
Nie, no, nie, na razie, na razie się z uśmiechem o tym y, rozmawiamy.
Jeszcze nie wiadomo, tak? Aha.
Y, oczywiście, no bo to jest bardzo, bardzo takie y, no, ciekawa tematyka, że kto będzie, ale
Aha. No bo chyba, aha. No bo nie ma zbyt sze- szerokiego chyba wachlarza polskich <laughs> dobrych <laughs> aktorów.
y, to znaczy hmm, ja uwielbiam kino polskie lat sześćdziesiątych, w związku z tym y, o, od tego bym zaczął.
Nie? No tak, że oni już chyba, tak.
Ale, ale myślę, że tak jak producent mówi, on lubi inwestować w dobrych, młodych aktorów.
Aha, a to ciekawe, bo kiedyś pamiętam Clint'a Eastwooda zapytano, czy on by zagrał w filmie niskobudżetowym.
Mhm.
A on powiedział coś takiego, że jeżeli on by w tym filmie zagrał, to ten film nie byłby już niskobudżetowym filmem.
No, no, No na pewno, no na pewno.
No.
W każdym razie no, y, y, jest takie, takie podejście, no, nawet już szuka, już rozmawialiśmy o bardzo charakterystycznych rolach, bardzo trzecioplanowych czasami, typu na przykład y, aktorka, która śpiewać, która sama śpiewa i która gra na fortepianie.
E. Mhm. Mhm. Mhm.
No wbrew pozorom nie jest tak prosto znaleźć taką osobę w Polsce, a która jeszcze musi w widełkach wiekowych bohaterki być.
Mhm. To, to rzeczywiście to ciekawe, bo ja, ja rozumiem, że albo śpiewają, albo grają na fortepianie.
Warto o takich szczegółach. Ale granie na fortepianie, jeszcze powiem od razu, i śpiewanie po niemiecku na dodatek, to będzie duże wyzwanie.
Połączenie tych... I... A po niemiecku to rzeczywiście. O cholera.
Ale tu tak jak mówi i scenarzysta, i producent, no warto takie perełki do filmu zapraszać i o tym, i o tym też dyskutujemy.
A? Aha. Mhm.
Oczywiście droga jest bardzo, bardzo daleka, ale jakby pierwsze, pierwsze no, kości zostały rzucone.
No to trochę o biznesie. Ile można zarobić na filmie w Polsce? Jeżeli na przykład jest ktoś, kto chce zainwestować w film, no potraktujmy to jako in- inwestycję, tak?
No można. To znaczy to jest szybka inwestycja, to jest szybko zwracalna inwestycja, bo ona nie trwa miesiącami, jak wiemy, latami.
Aha. Aha, to jest ważna informacja. Aha.
Mówimy o tygodniach, o weekendach.
Mhm.
Poza tym no teraz no, czas pandemii, są, to są nowe wyzwania, to są platformy streamingowe.
Mhm. Mhm.
Mam przyjaciół, którzy no, zakładają w tej chwili platformę i mówi, że jest, to jest dobry, dobry, dobry czas na takie, na takie rzeczy, biorąc pod uwagę, jak Netflix funkcjonuje.
Mhm. Mhm.
W związku z tym yy, nie tylko kino, ale również tego typu rozwiązanie.
Czyli można zarobić na filmie.
Na pewno, tylko, tylko trzeba zobaczyć, co, o czym ten film jest, jakie są szczegóły tego filmu, czy książka się dobrze sprzedawała, a nasza w miarę dobrze się sprzedawała jak na warunki polskie, czy jest kontynuacja, czy jest dalsza jeszcze kontynuacja, no bo, no bo to jakby są takie wyznaczniki dla inwestorów, to wiem, yy, gdzie się interesują tym.
Aha. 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 Mhm. Aha.
Także,
Bo, bo film ma w ogóle kilka żyć, tak? To ja na przykład jak studiowałem w łódzkiej filmówce, to byliśmy w, w, u producenta w filmie Opus Film. On powiedział, że filmy to jest, to jest jego emerytura. I pamiętam, kiedyś byłem w Moskwie, włączam w hotelu telewizor, a tam le, leci po rosyjsku Killer.
no tak.
<laughs> Coś mi się wydaje, że filmy mają kilka żyć, tak, bo to jest powiedzmy ten, ta pierwsza premiera, a potem, że tak powiem, się to roluje.
No tak jak, oczywiście. No to podobnie, by, podobnie było z Seksmisją, która oczywiście w, w Związku Radzieckim jeszcze miała tytuł Amazonki, to pamiętam, bo oryginał, oglądałem kiedyś w oryginale rosyjskim, to też dużo, duża frajda dla kogoś, kto zna język rosyjski.
Aha. Aha.
Y, Także te, te filmy, wiem, że na przykład no, Vabank chyba najlepiej sprzedawanym y, filmem i, i, i pamiętam gdzieś jakiś artykuł, że no Vabank najlepiej sprzedawany był w Wietnamie, no to w, to w ogóle.
Aha. Coś podobnego. To bardzo ciekawe.
Słyszałem o Rejsie i o R P A. W związku z tym te filmy, y, tak jak pan mówi, mają swoje drugie życie i niekoniecznie w Polsce.
Aha. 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 No to bardzo ciekawe. To nie dość, że książka, to jeszcze film. Czyli z tego tak generalnie można całkiem niezły biznes zrobić. Proszę mi powiedzieć, jakie ma pan plany na przyszłość?
No plany są teraz takie, że oddaliśmy właśnie do redakcji trzecią część, ostatnią trylogii, no jak trylogię oczywiście.
Aha.
I, i tam jak tam zamykamy pewne, pewne rzeczy, pewne wątki. Oczywiście jest nowa formuła, zresztą bardzo ciekawa y, książki, ponieważ dotarliśmy do, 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 do osoby, do, do żony y, bohatera naszego, zresztą niedawno zmarł, mieszka w Ameryce Południowej.
Mhm.
Rozmawiałem no, wielokrotnie i długie rozmowy, ustalenia i tak dalej. Bardzo ciekawa postać. Nawet planowaliśmy osobną książkę na jego temat napisać, bo naprawdę bardzo ciekawe, ale, ale stwierdziliśmy, że świetnie, że pomysł na spojrzenie na Polaków, na polskie służby, polski wywiad, na w ogóle na Polskę oczami e, radzieckiego czy rosyjskiego oficera wywiadu może być bardzo ciekawy.
Mhm. Aha. Ja, ja słyszałem, że bardzo ceniony był polski wywiad za granicą. Że to byli bardzo dobrze wyszkoleni ludzie, bardzo kreatywni.
Mm. Jak mówi mój, mój były szef, znany pisarz Vincent Severski, w latach dziewięćdziesiątych do początku lat dwutysięcznych powiedzmy, no polski wywiad w pierwszej piątce się lokował, a, ale początki nowoczesnego, i on też to potwierdza, ja to w dokumentach wielokrotnie, może nie wprost, ale sam dochodziłem do wniosku, dla nowoczesnego polskiego wywiadu podwaliny zrobił towarzysz Edward Gierek.
Aha. Mhm.
To od lat siedemdziesiątych powstał właśnie w latach siedemdziesiątych nie tylko nowoczesny ośrodek szkoleniowy, ale również polski wywiad wyszedł z tego, z tych latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych siermiężnych, bardzo targanych różnymi problemami.
Mhm. Aha. Aha.
Zresztą my w książce najnowszej o tych problemach piszemy. Trochę już wspominaliśmy w operacji Singe o tym. To, to wciąż mało popularne są tematy, nieznane, a, a warto o tym mówić, jak, jak polscy oficerowie pochodzenia narodowości żydowskiej w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych potem budowali izraelskie służby.
Mhm.
To, to jest bardzo ciekawe.
Aha. To ciekawe, czyli mamy trzy książki, czy, znaczy trzech...
Tak. I, i film na, na tapecie tak zwany.
Okej, fantastycznie. A w takim razie, to tak na samym końcu, czy, czy trudno jest w ogóle napisać książkę szpiegowską? No bo książka szpiegowska ma w sobie coś takiego...
Znaczy niektórym się, niektórym się wydaje, że prosto, no ale to się...
Aha.
Ja sobie trudno, ja sobie nie umiem wyobrazić, że na przykład yy, Ktoś mógłby napisać o, załóżmy, chirurgii, o kardiologii. Kto nie jest lekarzem, nie jest kardiologiem, nie jest chirurgiem naczyniowym, no, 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 no nie umiem sobie wyobrazić, że mógłby ktoś dobrą książkę na ten temat napisać.
Aha. Aha. Aha.
I zresztą jak wiem, jak się do, do filmu o profesorze Relidze, jak się główny bohater Kot, jak się przygotowywał, no to, to bardzo dużo czasu spędził i na salach y, operacyjnych, i w rodzinie, i, i, i to widać było na filmie.
Aha. Aha.
W związku z tym myślę, że żeby dobrą książkę napisać, taką szpiegowską, no y, wszyscy, wszyscy klasycy, no może gdzieś tam się ktoś prze, y, przewinie, kto nie, ale no to, no to wszyscy mają za sobą służbę.
Aha.
No, to, to są te niuanse, te, te drobiazgi, o których piszemy w książce, które ktoś by nawet nie zwrócił uwagę, ale, ale, ale specjaliści, zawodowcy zwrócą uwagę, ale nie tylko, ale osoby, które zupełnie są związane, one zobaczą, że to jest coś innego.
Aha. Aha. Aha.
To nie jest tylko mieć ogon i że idzie facet za tobą w kapeluszu, w ciemnych okularach i w, i w prochowcu a la Bogart, prawda?
Aha.
To, to jest coś innego jednak.
Aha. No właśnie chciałem się spytać, czy, czy może pan podać, jeżeli pan może, takiego polskiego Jamesa Bonda?
Mhm.
Czy jest w ogóle ktoś taki? Taki polski James Bond?
To znaczy wiadomo, no James Bond jest, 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 jest fikcją literacką, ale, ale w nim jest wiele elementów, o których, i to powiedzmy od drugiej wojny światowej, właśnie gdzie Fleming zdobywał swoje doświadczenie i później, i na pewno w jego postaci, w postaci Jamesa Bonda, jest wielu, jest wiele sytuacji, które, które, w których się można odnaleźć jako oficer.
Aha.
Chociażby na Karaibach, akcja Singe się dzieje na Karaibach, w Wenezueli również.
Aha.
W związku z tym w ulubionym, w ulubionym rejonie zero zero siedem. W związku z tym myślę, że, że, że na pewno wielu oficerów się może, mówię oficerów operacyjnych, którzy takich prawdziwych z krwi i kości, odnaleźć, ale na pewno na tą, na tą sylwetkę składa się wiele, wiele osób, plus fikcja literacka.
Aha. Aha. Aha.
Także no, ale wszyscy go lubimy, nawet jak są rzeczy śmieszne albo nieprawdopodobne, to, to lubimy, lubimy go oglądać.
Aha. Aha. Fantastyczne to. A propos książek, w ogóle to ktoś powiedział kiedyś coś takiego, że kto czyta książki, wiele razy żyje, kto ich nie czyta, na jeden żywot jest skazany. Także może lepiej czytać i, że tak powiem, jakoś się e, budować wewnętrznie w tych ciężkich czasach, znaczy w tych dziwnych czasach, w których żyjemy teraz.
No na, no na, na, na pewno, jak mamy kontakt z czytelnikami naszymi, to, to, to też bardzo jest budujące, jak ludzie piszą, że na przykład y, zostawiają sobie tylko na weekend naszą książkę, żeby, żeby, bo to jest, bo to jest przyjemność.
Aha. O, na deser. Aha.
Lubią się napić czegoś, lubią coś zapalić, typu cygaro, Ym, tak, ja, ja też lubię w, w ładnych okolicznościach przyrody czytać książki niektóre.
Aha. Aha, tak, aha.
Y, jak nie chcą nic słuchać, oglądać przy okazji, jak czytają książki. Jak sobie wydzielają.
Aha.
No mamy taki przykład, że końcówkę Singe ktoś czytał i, i powiedział, no nie, nie, końcówkę to ja sobie w tygodniu nie mogę przeczytać, ja muszę to w sob-, na sobotę zostawić.
Aha. Aha.
Więc to są takie, a so, są też takie sytuacje, że bardzo, bardzo wzruszające, jak, jak mieliśmy taką sytuację, że jeden z czytelników był chory ciężko na nowotwór i napisał, że, że jak czyta naszą książkę, to zapomina o bólu.
Rewelacja, to bardzo miłe w ogóle. A? O.
Zaprosił nas do, do siebie w góry, do domu.
Aha.
No nie zdążyliśmy pojechać, bo zmarł, ale to są takie bardzo wzruszające, tak, coś, z czym się nie spodziewaliśmy jako pisarze zupełnie niezawodowi, że z czymś takim można się zetknąć też.
Aha. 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 Aha, to ciekawe. Panie Marcinie, bardzo dziękuję za to spotkanie, za arcy e, ciekawą historię. No i mam takie pytanie, czy e, możemy liczyć na jedną książkę z autografem dla naszych e, telewidzów?
Ja myślę, że tak, tylko oczywiście muszę, muszę, muszę to przekazać do...
Dla naszych widzów. Ale to, ale, ale, ale to za jakiś czas dopiero, tak?
Tak, do, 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 do...
Ogłosimy konkurs jakiś i nagrodą będzie fantastycznie.
Tak, to wydawnictwo, wydawnictwo na pewno przekaże coś.
No to damy też link do y, pańskich książek i jak tylko się pokażą kolejne informacje na temat tego filmu, to ja z ogromną przyjemnością bym pana raz jeszcze zapraszał.
No i to zapraszam, to, to zapraszam po prostu na plan, jak dobrze pójdzie. Po prostu.
No kurczę, to fajnie było.
Po prostu.
O, to zrobimy relację z planu w takim razie.
Po prostu, po co będziemy kombinować.
Super, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i trzymam kciuki w takim razie za powodzenie.
Również dziękuję. Zdrowia życzę, jak wszystko.